Halo, halo, tu Ula Dudziak. Zacytuję teraz bardzo zabawną, moim zdaniem, anegdotkę. Otóż pewnego razu, wracając ze Szwecji od mojej rodziny, na lotnisku Landvetter w Göteborgu podszedł do mnie pewien pan. Proszę pani, proszę pani, czy mogę panią dotknąć? Pani jest po prostu niesamowita. Pani jest po prostu rewelacyjna, boska. Pani nazwisko, Krystyna Prońko, jest naszym klejnotem narodowym. A ja na to, wie pan co, mnie czasami mylą z Urszulą Dudziak. Z Urszulą Dudziak, odpowiedział, nigdy w życiu. Ona w ogóle śpiewać nie potrafi. Co tam takie? Bez sensu zupełnie. A ponieważ jestem osobą bystrą i inteligentną i spostrzegawczą, zobaczyłam w jego ręku telefon i zaproponowałam, żebyśmy sobie zrobili kilka selfie i będzie się mógł pochwalić swoim najbliższym, ewentualnie przyjaciołom, że leciał samolotem z Krystyną Prońko. Przystał na to ochoczo i zrobiliśmy sobie kilkanaście selfie. <laughs> Jeszcze w samolocie kiwał do mnie ręką i krzyczał: Pani Krystyno, nie mam żadnej płyty przy sobie, ale mam wszystkie w domu. Ja panią ubóstwiam, pani jest po prostu niezwykła. No chyba miał rację. <laughs> Tyle na razie. Dziękuję.